Cześć, w dzisiejszym wideo kilka słów o RICON Tactical i ich gadżetach, których zadaniem jest usprawnienie przedmiotów, których używam dosyć często. Nie powiem na co dzień, ale często. Zegarka Garmin Fenix 6X oraz kabury Safariland do Glocka. Zapraszam. I jesteśmy z powrotem. Na początku dzięki za to, że jeszcze jesteście na tym kanale. Sorry, że tak rzadko coś rzucam. Brak czasu, brak motywacji trochę, ale nieważne. Ok, tu parę słów o RICON Tactical. Firma, która od jakiegoś czasu jest na rynku, specjalizuje się w produkcji oporządzenia taktycznego, w tym m.in. pasów. Pasów, których paru z moich znajomych używa i stwierdzili, że to dobra marka, dobra jakość i postanowiłem przy okazji obserwowania ich profilu skorzystać z ich oferty, gdyż zauważyłem dwa ciekawe gadżety. Pierwszym z nich jest pasek do zegarka, Garmin Fenix. Pasek, nad którym się zastanawiałem już od dłuższego czasu. Drugi gadżet to coś, co ma zastąpić i polepszyć użytkowanie kabury Safariland na obniżonej płetwie, czyli na tym UBL, mid-ride czy też high-ride. I zobaczymy, jak to wygląda. Na sam początek zobaczmy, co tam Recon przysłał w paczce. Naklejeczka. Paragon grozy, o którym za chwilę. Na razie na bok. Pasek. No i ta wkładka. Na początek może pasek. Cóż, Garmin Fenix, zegarek, który użytkuję tak z pół roku gdzieś. Bardzo fajna sprawa. Zastąpiłem nim mojego wysłużonego już G-Shocka, Madmana. Tak naprawdę z tym zegarkiem i paskiem jego nic się nie dzieje, natomiast ja tak pomyślałem, że może byśmy spróbowali czegoś innego. Jedyne co to było, iż na początku użytkowania na ręce robiły mi się jakieś odparzenia, jakieś takie, no ze skórą jakiś był problem, jak nosiłem ten zegarek.
z tym paskiem. Natomiast od jakiegoś czasu nic się nie dzieje. Także tak naprawdę wymiana nie byłaby potrzebna. Ale pomyślałem sobie, że czemu nie, zważywszy, iż podobne paski widziałem, Czesi robią, jakaś firma czeska, już nie pamiętam, Army T czy coś takiego. Koszty są różne w zależności od tego, jaki ten pasek otrzymujemy od chłopaków z Czech, ale wydawało mi się na tyle duże, że podziękowałem. Natomiast tutaj zaobserwowałem na profilu Ricona, że takie paski robią. No i mój wybór padł na kamuflaż Multicam Black. I popatrzmy, jak ten pasek wygląda. Mam nadzieję, że widać szwy, logo Multicam firmy, znaczy kamuflażu, szwy, z drugiej strony jakość szwów i plastik. Otwieramy. Przeszycie velcro w środku. No i coś mi dzisiaj z tym ostrzeniem nie idzie. I teraz pokrótce. No, ja sobie tak zerknąłem ten pasek, jak już przyszedł tak przez tą folię. I cóż, może bardziej to wynika z tego, że myślałem, że trochę łatwiej się go będzie zakładać, ponieważ już mówię, o co chodzi. Oczywiście to jest żaden zarzut w stosunku do Ricona, bardziej moje gapiostwo, ponieważ mi tak naprawdę chodziło o to, żeby, jak to w Feniksie mamy, naciskamy klik i pasek wyczepiamy, nie? O, i zostają. Jakoś mi się umyślało, a już powiem Wam dlaczego, że ten pasek Ricona będzie troszkę prościej założyć. Może nie aż tak z tymi przelotkami, o widzicie, z tymi zatrzaskami, ponieważ chłopaki z Czech takie paski oferują właśnie. One są dosyć sporo droższe, z tymi zatrzaskami garminowskimi. Aczkolwiek jakoś pomyślałem, że może jakiś velcro tu będzie, żeby <laughs> jakoś się go łatwo założyć. No ale niestety tego nie ma. No i tak naprawdę musimy się pobawić z wyjęciem tego teleskopu. To nie jest tak naprawdę trudne, jak widzicie. Wystarczy, no w każdym razie, o, ciach, wyciągamy, przeplatamy. I tak naprawdę jak ma ktoś, może nie aż mega długie pazury, O, i już siedzi. Także nie jest to jakieś super trudne do zrobienia. No ale jednak na pewno wygodniej byłoby z tymi klipsami garminowskimi. Może taka uwaga dla Ricona, żeby rozważył wprowadzenie. Pewnie byłyby trochę droższe. Już mówię a propos kosztu. Nasz paseczek kosztuje 95 zł. Czy dużo, czy mało, pozostawiam waszej ocenie. Natomiast wygląda to mniej więcej tak. Jeszcze go nie zakładam całego na razie. A może załóżmy w sumie. Czemu nie? A czemu ma to służyć? No, tak naprawdę chyba tylko jakimś estetycznym walorom, ponieważ tak jak wspomniałem już ten silikonowy pasek tak naprawdę nie jest zły. Natomiast, no cóż, czy warto za tą prawie stówkę? To już tak jak mówię, zobaczymy. O, siedzi. Także jak widzicie, no w sumie nie było takie to trudne i długo nie zeszło. Na pewno szybciej byłoby na klipsach, ale okej, no to zakładamy. Nie wiem, czy dobrze założyłem, ale załóżmy powoli. No już, bo musiałem trochę inaczej ręce ułożyć. Tak to się prezentuje. Wydaje mi się, że przyzwoicie. Tak za bardzo na chwilę obecną do niczego się nie mogę przyczepić. No zobaczymy, jak długo velcro wytrzyma i tak dalej. Także RICON Tactical, pasek do Garmina Fenixa 6X, 26 mm tutaj jest szerokości tego paska. Pasuje, nie ma luzów. Mógłby się móc łatwiej tylko zakładać. To jest tylko moje, nawet nie zarzut, moja obserwacja, ale to pewnie wynika z tego, że tak jak mówiłem, nie do końca obejrzałem, nie do końca dopytałem. No i co ja, tak jak mówimy, ja 95 zł za to zapłaciłem. Do samodzielnej interpretacji, czy warto, czy nie. Odkładamy na bok. Druga rzecz. No cóż, safarka tak wygląda. Było na wideo parę razy. Wyczepimy może QLS-a.
Bo tak naprawdę będzie nam płetwa potrzebna. Ja coś takiego sobie zmajstrowałem. Podejrzewam, że rok czy dwa temu. No bo ta plastikowa płetwa mi się trochę w biodro wbijała tam w nogę. No nie jest to super estetycznie wykonane, ale swoją robotę zrobiło. Jak widać przez ten okres użytkowania nic się z tym w tej piance nie stało, trytki wytrzymały i tak dalej. Ale widziałem na stronie Ricona coś takiego, wymyślili. Taką podkładkę, która ma mniej więcej tą samą funkcję spełniać. Dostarczana jest przez firmę z kawałkiem velcro oryginalnego, przynajmniej tak wygląda. Grube to velcro jakieś faktycznie takie inne trochę. Nie wiem, zobaczcie, jak to wygląda. No naszyte w taki sposób. Trochę nierówno mi się wydaje, ale może tam się czepiam. Z drugiej strony. Kamuflaż też Multicam Black, oczywiście w innych też robią. Tą część do safarki, a tą można odczepić. I tak to wygląda. No to co? Może odetniemy ten plastik, tą piankę i zobaczymy, czy to pasuje. W sumie coś, co działa, to nie lubię niszczyć, ale przetestujemy. Ok. Czyli jeśli jak rozumiem dobrze, to gdzieś to ma iść chyba tutaj. Tylko jak to nakleić? No nic. To umówimy się tak. Ja to rozkminię i nagramy kolejne wideo z wrażeń. Z wrażeń, czy tak naprawdę ta wkładka spełnia swoją rolę, czy też nie. Jak to się zachowuje po dłuższym użytkowaniu. Materiał jest to jakiś taki, ciężko mi stwierdzić, co to jest, taki jak, trochę jak ripstop, jakiś ortalion bym to nazwał, może nie. No, kamuflaż ładny. Natomiast tak, koszt tego sprzętu to z Paragonu 110 zł. I tak jak mówię, kwestia tego, czy warto, czy nie, no to już Wam pozostawiam do oceny. Ja się z czasem pobawię z tym i zamontuję i potem się do Was odezwę. Także dzisiaj krótko, zwięźle i na temat. Podsumowując, gadżety od RICON Tactical.
Wkładka Comfort Pad, zwał jak zwał, do kabury Safariland i pasek do Garmin Fenix 6X, oba w kamuflażu multicam. Całość rachunku, tak jak wspominałem już, 220 z shipem i tyle. Jeśli macie jakieś pytania, zapraszam. Mam nadzieję, że tych filmików się więcej niedługo pojawi. W kolejce oczywiście JPC, w kolejce też 2.0, w kolejce też toporek nowy i parę innych gadżetów. Także do zobaczenia.